Siema, tutaj Ipak 09 ze mną jest.
Pilnacz autobusu 069.
A dzisiaj mamy recenzję dzika o smaku, nawet nie wiem jeszcze jakim, w sensie wiem, że słony karmel, ale
Pokaż widzom.
tak. Ogólnie to tak. Zostawcie suba, łapkę w górę, jak zawsze. I nie wiem, po ilu dniach jest ten film, mam nadzieję, że pod koniec tygodnia, koło 14. Jeśli to jest specjal na walentynki, to bardzo fajnie, bo może jest, nie wiem. Ogólnie tak. Ten baton jest o 2 gramy lżejszy niż ten wcześniejszy, co jest skandalem. Ale ma tyle samo gramów białka, więc czuję, że będzie tutaj bardziej ten smak, tak bardziej twardszy będzie. I on ogólnie jest w ciemnej czekoladzie i pilnowacz, ani pilnowacz, ani ja go, jak wiem, nie jedliśmy.
No, tym razem ja też nie jadłem.
Tak?
Tak.
Twardy jest jak zwykle. Pachnie... Tak szczerze? No nie wiem, czy bym powiedział, że to jest słony karmel taki mocny.
Mówi coś, dźwięki wydaje.
Nie, nie wydaje, ale... No kurczę, nie wiem, jak to powiedzieć. No w sensie mógłbym powiedzieć, że to słony karmel, pilnowacza widać nie jeszcze, nie? Twardy, jak mówię, jest. Po przekroju pokażę wam, jak pilnowacz już tam będzie recenzować to i ja jem teraz. Jakie twarde to jest.
Twardsze niż poprzedni?
Nie wiem, bo prawie sobie zęby złamałem. Więc chyba tak.
Chyba tak.
No mówię, no musisz się nasilić, żeby go przekroić. Dobra, dać ci go już? Ja już mniej więcej wiem, co o nim powiedzieć.
Tak, daj. A więc, moi drodzy,
Tak się prezentuje po przekroju.
klasycznie sprawdzimy, czy może on wydaje dźwięki. No, nie wydaje. Pachnąć zobaczę, jak on pachnie, właśnie jak Ipak mówił. Dotyk, no, twardy jak cholera, twardszy na pewno niż tamten. Zapach, no, bardziej taka czekolada, bym powiedział. Ale dobra, zobacz. O cholera.
Nie mogę teraz go nawet ugryźć.
Ty. On chyba jest nawet większy niż tamten.
A dobry?
Mhm, dobra.
Za chwilę zobaczymy. Ja też na początku miałem takie ten. Takie...
Nawet nie czuć takiego... Ja już myślałem, że głośno jedzie. Nawet nie czuć takiego, że wiesz.
Przepraszamy za to, że słychać jakieś dziwne dźwięki, ale ja po prostu muszę to gryźć, a to jest dosyć chrupiące też.
Nawet nie czuć tego tak, że to jest taki proteinowy. Nawet jak taki zwykły baton smakuje.
Co się potem czuć?
Bo tak, ale na początku nie.
Tak szczerze też bym dał 7, bo aż takie to jest cudowne nie. Też kosztowało 10 zł, jakby chciał ktoś wiedzieć, kupiliśmy to w Lidlu. Ten jak i tamten. A i to 40. recenzja jest tak w ogóle.
Na zwykły baton daję 8, na proteinowy 9,5.
Czy będziemy to kupować?
Ja tak.
Ja może tak, bo wiecie, że chodzę na siłownię. Jeśli nie wiecie, to wiecie teraz już. A więc trzymajcie się i nara.
No.